Uwaga, ten film pokazuje sposób na prowadzenie live na TikToku poniżej tysiąca obserwacji, lecz te live można jedynie prowadzić przez TikTok Live Studio. Miłego oglądania.
Attention, this video shows how to run a live on TikTok under one thousand followers, but these live can only be run via TikTok Live Studio. Enjoy.
Siemano widzowie, witam was na moim kanale, to jest pierwszy odcinek. Chcę wam w tym odcinku pokazać, jak zrobić live'y poniżej tysiąca ops. Bo oczywiście, żeby robić live'y, to potrzeba mieć tysiąc ops, ale ja wam pokażę sposób, żeby robić live'y poniżej tysiąca ops. Ale zanim przejdziemy, widzowie, zachęcam was do zasubskrybowania tego kanału, bo, ponieważ to jest pierwszy film i takiego typu filmów będzie więcej. Więc zapraszam do lajkowania tego filmiku, komentowania i subskrybowania. Więc lecimy. Na początku, widzowie, musicie stworzyć sobie jakieś nowe konto, albo po prostu jak macie konto, no to spokojnie. I jak macie konto, to przechodzimy na Live Studio. Dobra, jeżeli już założyliście konto na swoim urządzeniu, na TikToku po prostu, teraz wchodzicie e, na tą stronę, będzie ona w opisie jakby, no będzie w opisie ta strona, więc przez opis będziecie mogli wejść. Klikamy tak, pobierz na system Windows. I tutaj się logujecie. Poczekajcie, się zaloguję szybko. No i dobra widzowie, gdy już się zalogowaliście na tej stronie, którą wam podałem w opisie, następnie klikacie pobierz na system Windows. Nie wiem, czy można pobrać na iOS-a albo... Znaczy no na MacBooki albo ten. Chyba nie. Jeżeli będzie jakaś u was inna opcja, no to pobierzcie na swój system inny jakiś. Ale jak macie Windowsa, no to po pobierz na system Windows. Klikacie to. No i czekacie, gdy to się pobierze. Ja do was, widzowie, wrócę, jeszcze się pobierze i no. No i dobra widzowie, jak widzicie, już mi się to pobrało. Macie jedną chwilę, to musicie wczytać, ale to szybko zaraz minie. E, co jest? Halo. What the fuck? Patrzcie, mam czterysta osiemdziesiąt... O, dobra, i już jest. Klikacie otwórz plik. Halo. O. Teraz wam się pokażę, czy chcesz zezwolić na to i klikacie tak, wy tego nie widzicie. O, no i dobra. I teraz wybieracie pliki, na których wy chcecie to zainstalować. Ja już tego nie będę robił, bo mam zainstalowane, więc klikam anuluj, ale wy, za-, wy kliknijcie zainstaluj i wam się to pobierze. No i dobra, i następnie. No i dobra, jak wam się to już pobrało i weszliście w to, to tutaj się logujecie. Ja wam nie pokażę, to się szy-, nie pokażę, bo nie chcę udostępniać swoich danych osobowych, więc szybko się zaloguję. No i dobra, gdy już się zalogowaliście, tam kliknęliście, żeby się zalogować. Tutaj trzeba sobie potwierdzić coś. Czekajcie, wybierz dwa obiekty w tym samym kształcie. No to to i to.
No i dobra, wam to zatwierdza się. <clears throat> I teraz, no zalogowano piszę. I loguję. Ja tutaj już mam potworzone wszystkie te na moje live'y. Tutaj dodajecie sobie scenę jakąś. <clears throat> Nie wiem, losowo daję. No co jest, halo? Tutaj macie komunikat, że trzeba mieć oś-, uko-, ukończone osiemnaście lat, żeby prowadzić live'y. Poczekajcie, bo mi się coś tutaj zepsuło. No ale tworzycie sobie jakiś tam, e, jakiś tam wygląd live'a. Możecie sobie tutaj zmienić na na przykład krajobraz. O, widzicie? Tutaj sobie wybieracie, albo już tutaj zrobione, albo sobie sami konfigurujecie. I tutaj można albo krajobraz, że jest płaski ekran, albo taki jak normalny w telefonie. No i dobra. Następnie, gdy już wszystko tutaj, yy, porobiliście sobie te, te wszystkie te, nie macie tutaj, widzicie, nie możecie zacząć live'a, bo nie macie dostępu, jest tutaj brak dostępu i klikacie w to, twój dostęp do live i wam teraz będzie przychodzić na stronę, poczekajcie widzowie. No i tutaj, yy, a muszę zmienić konto, to już się loguję na inne, na te konto, chwila. A, wam się wyświetli to, to wam się wyświetli i zaloguj się, aby złożyć wnioski, wniosek. Jak wy tam klikniecie, e, na tym Live Studio twój dostęp do live, co nie, to wam to się wyświetli, albo coś innego, po prostu musicie się za-, zalogować. Zaloguj się, aby złożyć wniosek, klikacie to. <clears throat> No i się logujecie. No i dobra, gdy już się zalogowaliście, tutaj, y, złóż wniosek o dostęp do live na komputerze. No i zgłoś się. Pyk, klikamy. Yy, poczekajcie, co tutaj się robiło. To nie trzeba. Tutaj sobie zrobi, zróbcie screena, poczekajcie, szybko sobie zrobię screena. No i dobra, ja już sobie tutaj dałem screena. Wprowadzam jakiś tam na YouTube. Jakiś losowy, nie wiem jakie to konto jest. No i wysyłacie. No i ogólnie musicie tutaj poczekać. Wchodźcie sobie co parę dni na tą tą. I ogólnie, jak już, e, się wszystko zrobi, to tutaj się wyświetli prawdopodobnie Tutaj, że... Poczekajcie, wam pokażę na przykładzie swojego konta. No i ogólnie to jest moje konto, na którym tak samo zrobiłem i patrzcie. Po paru dniach wy tak samo będziecie mieli, że patrzcie. Zatwierdzono dostęp. Status dostępu Live Studio zatwierdzono. Nie potrzebujesz uzyskać dostępu do tej, z tej strony, ponieważ już go masz. I tutaj macie zacznij live. <coughs> Przepraszam. No i ogólnie, jak wy tego nie będziecie mieli, na przykład odrzucone, to spróbujcie sobie stworzyć nowe konto i tak ciągle. Choć ja to miałem za drugim razem. Pierwsze konto mi się nie udało, ale drugie już mi się udało, więc jak najbardziej wam polecam to zrobić, bo możecie sobie zrobić live'a. No, zapraszam was na moje konto OfficialAmolonek na TikToku. Tam się pojawiają nieraz live'y, właśnie z E T S-a, z różnych gier, ale najbardziej to E T S-a. No i co? Dziękuję za dzisiejszy odcinek. To już wszystko. Pokazałem wam, jak zrobić live'y poniżej tysiąca ops. Oczywiście to nie działa na telefony, tylko na kompa. Nie wiem, czemu to nie działa na, że nie można zrobić live'a na, na tym, na telefonie, ale to jest chyba taki ten. I poczekajcie. E, jeszcze wam coś pokażę. No i wszystko działa, jak widzicie. Macie tutaj e, twój dostęp do live. Zacznij live, możecie sobie zacząć. E, normalnie. Tutaj jest wszystko. Tutaj sobie możecie zrobić coś w ustawieniach. No i macie zacznij live, tylko nie wiem, czemu mi się to nie wyświetla. A, coś tam tutaj się pozmieniało, ale jak tam wszystko zrobicie, to to możecie zacząć normalnie live. Więc widzowie, dziękuję za dzisiejszy odcinek. Zapraszam was do moich, mojego Tipply, mojego TikToka, no i na moje inne filmy, choć ten jest pierwszy, ale niedługo będą kolejne. Więc e, zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, bo będą tutaj więcej takie odcinki. No i polubienia tego odcinka. Więc jeszcze raz dziękuję za ten odcinek, za to, że oglądaliście. No i cóż, do następnego odcinka. Siema!